Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Niezależnie od wyników badań, o których tutaj mówimy, tacy ludzie jak Donald Tusk, jak Bronisław Komorowski, jak Radosław Sikorski, jak Klich, przepraszam, bo imienia w tej chwili zapomniałem, Bogdan Klich, jak Tadeusz, Tadeusz, Tadeusz Arabski, muszą zejść z polskiej sceny politycznej. Raz na zawsze.
<laughs>
Jezus Maria, jak on musiał być strasznie, proszę państwa, niekochany, nieprzytulany, niesłuchany w domu.
Proszę Państwa, to jest absol- absolutnie unikalny fragment wypowiedzi Jarosława Kaczyńskiego, w którym nie pada słowo niebywałe, ulubione słowo Jarka o, o, ostatnim, o, o, ostatnimi, tak, ostatnimi, ostatnimi czasy.
I oczywistość też, oczywiste.
No powiem ci, że podnieść rękę na islam to jest bardzo poważne ryzyko, o czym, o czym wiedzą niektórzy karykaturzyści, mówiąc arabskie, obwiniając w kontekście obwiniania za katastrofę Tupolewa.
Tak, on zaatakował wszystkie kraje arabskie.
Proszę Państwa, wyjaśniło się wreszcie tak naprawdę, dlaczego runął Tu sto pięćdziesiąt cztery.
Otóż wśród czynników, które doprowadziły do katastrofy, prezes PiS, który zna się na tym, wymienił przede wszystkim brak szacunku dla prezydenta, gdy jeszcze żył.
Znaczy w ogóle, w ogóle, że to wina osób, które nie szanowały prezydenta, czyli tak naprawdę na skrzydle Tupolewa siedzieliśmy my, czyli poranny W F, siedział Jaros- Jarosław Kuźniar, Szymek Majewski, Morozowski.
No nie tylko. Szymek Majewski siedział, Olejnik.
Podobno dzieła zniszczenia dopełnił, jak na skrzydle usiadł Sekielski z Kaliszem. No to, to wtedy dopiero runął.
I tam podobno ten, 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 ten taki, co prowadzi fakty, piłował koło.
Nie dały rady wylądować debeściaki, niestety.
Durcok. Powiem ci, taką mam refleksję, że gdyby brak szacunku dla prezydenta powodował, że spadają samoloty, to podczas prezydentury Busha przestrzeń powietrzna U S A byłaby pusta.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w Esce Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.